Pani Moniko, a dekorację stołów to jak się robi?
A proszę pani, tak jak się chce i się lubi. Ja teraz szykuję dekorację na Wigilię dla studentów. I to jest taka dekoracja, którą szykowała klasa mistrzowska projektowo, więc jest w rozmiarze XXL. Ale do domu. Pamiętajcie o kilku zasadach. Tak, żeby była albo ponad wzrokiem, czyli wysoko bardzo, albo poniżej wzroku, żeby ludzie się widzieli. No chyba że bardzo chcecie kogoś nie widzieć, to wtedy tam dajecie gałązkę i nie widzicie. Ale tak naprawdę powinniśmy się swobodnie widzieć, mieć miejsce na położenie talerza, i albo mieć taką dekorację jak tu, gdzie, jak ja to się śmieję, testujemy serwis, ale tu z boku będzie stół, będziemy sobie podawać, albo taką, żeby się talerze gdzieś zmieściły. Macie koty albo małe dzieciaki, to patrzcie, czy nie macie na stole trujących roślin. Tu na przykład mamy bluszcz, więc już nie jest dobrze. Uważajcie też z poinsencją, czyli gwiazdą betlejemską. To też jest roślina, która jest trująca, więc wtedy zwracajcie uwagę albo na zwierzęta, albo na dzieci, jak dekorujecie takimi roślinami, lub ich po prostu nie używacie. Wesołych.